Roba! Zobaczymy Roba, który od 400 lat sadził las i teraz jego szczątki zostały wystawione w świątyni. Teraz ludzie oddają mu cześć. To jest niesamowite. Brakuje mi słów. Wiem, że cały czas się powtarzam. Oj, to jest niesamowite, o, to jest świetne. Zresztą sami widzicie. Ale to naprawdę jest niesamowite i świetne. Uwielbiam ten quest. Mój ulubiony niezaprzeczalnie, chociaż miejsce, do którego się udajemy, jest nudne, monotonne. Ale to, co zrobiliśmy, to... O, zresztą wiecie, o co mi chodzi. I teraz Eli zdejmuje Robo z piedestału. Czy świątynia na pewno nie będzie się gniewała, że kradniemy jej święty relikt? Robot działa, ale ledwo sapie. Obwody odnowione. Gdzie jestem? Ach, ej, jak miło cię widzieć. Dla ciebie to było szybkie hop, ale dla mnie minęło 400 lat. Ale było warto. Las odzyskał dawny wygląd. A teraz cieszmy się naszym spotkaniem po 400 latach. I to też jest świetne. Robo nie było z nami od 400 lat! Po 400 latach życia zaczynam się zastanawiać, czy to rzeczywiście Lavos jest odpowiedzialny za bramy. Podważasz teorię wielkiej Cindy? Jak to? Właśnie, broń swojej teorii. Myślę, że ktoś lub coś chciało, żebyśmy to wszystko ujrzeli. Różne wydarzenia, których byliśmy świadkami. Tak jakby jakaś istota chciała otworzyć swoją przeszłość. Ayla, wiedzieć! Kiedy ludzie umierać, oni widzieć życie przed oczami. To nie miało najmniejszego sensu.
Prawdą jest, że śmiertelnicy swe wspomnienia przywołują, zanim śmierć ich dosięgnie. Wspomnienia te jednak w większości smutne są.
Ale to dalej nie ma związku ze sprawą. Myśli typu, gdybym zrobił to, albo nie powinienem był robić tego, przywracają niechciane stare wspomnienia. Czy my też tacy kiedyś będziemy? Pewnie tak. Kto wie. Czy chciałabyś wrócić się w czasie, Eli? Mamy maszynę czasu, non-stop wracamy się w czasie. Nie. Chyba. Wybacz, może nie powinnam pytać. <laughs> Przepraszam. W porządku. Po prostu jest coś, o czym nie lubię sobie przypominać.
Lavos nieodzowną rolę w losie tej istoty odegrał.
Co to za istota? Nie wiemy, czyje są te wspomnienia. To może przerastać nasze pojęcie. Możliwe, że nasza podróż skończy się, kiedy dowiemy się, kto. Kto to? Ech, co powiecie na drzemkę? Ja chętnie, nie czuję się najlepiej. Ale ta... Magus... <laughs> Nie, Magus mnie... <laughs> Jak słowo daje, Magus mnie bawi. Non stop jak się odzywa, czy robi cokolwiek, zasłania sobie twarz. Przepraszam, puknąłem w mikrofon, mam nadzieję, że nie było tego słychać. Zasłania sobie twarz. Był taki film jeden, w którym ktoś przebrał się za Drakulę. To miał być ważny film i ktoś przebrał się za Drakulę i non-stop chodził z peleryną zasłaniającą sobie twarz. Właśnie ten fakt, że lavos... <laughs> Co ja chrzanię, że Magus próbuje jakoś stworzyć wokół siebie ten wizerunek mrocznego lorda i takie tam <laughs> na siłę praktycznie. To jest naprawdę zabawne. I w zasadzie nie skomentowałem tego. Widzimy po raz pierwszy, jak cała nasza drużyna obozuje. To jest naprawdę fajne. I nie wiem, dlaczego u licha ribit... Czy to jest naprawdę wygodne położenie dla ciebie? Ech, dobra, nie będę się kłócił, ale słyszymy jakieś dziwne odgłosy i wszyscy śpią, nie chcemy im przeszkadzać, więc wykradnijmy się po cichutku i zobaczmy, co to jest. O, brama! I ta brama jest dość ważna. I otwiera się na czerwono! O ludzie! Czyli to nie jest normalna brama, mogłabyś się trochę zastanowić przed wejściem, wiesz? I zostaniemy przeniesieni do nietypowego miejsca, moi drodzy. Ponieważ... Czy wróciłam do tego momentu? Dokładnie. Mówiłem, ta cała gadanina nie była bez znaczenia. Tato obiecał pójść ze mną na spacer, ale znowu musiał dłużej popracować. Nie cierpię nauki. Nienawidzę. 990 naszej ery, czyli 10 lat wstecz. Możemy zejść na dół, wejść do kuchni. I tutaj zauważymy ważną notatkę. Hasło to imię mojej kochanej żony. Użyć w razie zagrożenia. Taban. Możemy jeszcze zejść tu na górę, ale nic tu nie ma. No i teraz wyjdźmy i... To jest świetne, przepraszam. Nie dam rady tego opisać. Co to jest? Aj, Taban prosił, żeby tego nie ruszać, ale to jest całe zakurzone. Muszę tylko...
Uff, to nie wygląda dobrze. Jejku! Ach, moja spódnica! Wcięło mnie! Ej, pomocy! I to jest Eli z przeszłości. Widzicie? Ta malutka dziewczynka. Nie mogę wyciągnąć. Ożeż kurczę! Ej, wpisz hasło, zatrzymaj to! Nie znam hasła, mamusiu! I... Wpisz hasło. Aaaa! O, szlak! Och, kurczę. Nie byliśmy w stanie pomóc matce Eli. Jeśli znałabym się na maszynach, mamie nigdy by się nic nie stało. Gdybym tylko... Chciałabym nie słyszeć tego, co doktor powiedział tacie. Nogi mamusi. I właśnie tutaj dowiadujemy się, że Lara, mama Eli, uległa wypadkowi, w wyniku którego straciła nogi. Właśnie dlatego za każdym razem, gdy ją widzimy, siedzi, ponieważ nie może się ruszać, nie może się poruszać. A ja jestem... O kurczę, nie wiem, jak ja to spartaczyłem. W każdym razie nie zostawię tego tak. Nie zostawię tego tak, to jest jedna alternatywa, ale to wcale nie musi się tak kończyć. Uwierzcie mi, to wcale nie musi się tak skończyć. Więc pozwólcie, że za chwilę wrócę. Okej, wróciliśmy z powrotem do tego momentu. Widzimy tutaj notatkę Eli. I tym razem postaramy się pomóc Larze. A zrobimy to poprzez wpisanie jej imienia <clears throat> dokładnie w tym miejscu, gdzie świeci się ten punkt. Jej imię to właśnie Lara, czyli kod brzmi LARA. To dosyć zabawne, ponieważ <laughs> kiedy po raz pierwszy w to grałem, myślałem, że jej imię to było Laura i szukałem U na kontrolerze. Ech. I tak, w zasadzie tyle. Wpiszmy Lara. To jest... Nie jestem pewien, czy to nie jest jedyne miejsce w całej grze, gdzie słyszymy tą melodię. Wpisz hasło. L, A, R, A. <laughs> Jest! Udało się, mamusiu! Eli, Eli! O, jest, jest, jest! Ach, nie wszystko musi kończyć się źle. I zobaczmy teraz notatki małej Eli.
Chyba dostałam nauczkę. Od dziś uczę się o maszynach. Już nigdy nie dojdzie do wypadku. Tato obiecał pójść ze mną na spacer, ale znowu musiał dłużej pracować. Nie cierpię nauki, bla, bla, bla. To jest stara notatka, to jest nowa notatka. Czyli jeżeli Lara by straciła nogi, Eli miałaby wyrzuty sumienia i została naukowcem właśnie przez te wyrzuty sumienia. A jeżeli ocalimy Larę, to Eli zostanie naukowcem trochę się przestraszy i będzie chciała zapobiec takim sytuacjom w przyszłości, więc tak czy siak jest, nie zmienimy podejścia Eli do nauki, a przynajmniej zmienimy je na trochę bardziej zdrowsze podejście i ocaliliśmy nogi Lary. Jest naprawdę świetne. I szkoda, że nie udało mi się to za pierwszym razem, ale przynajmniej w ten sposób mogłem wyjaśnić, dlaczego zawsze widzimy Larę siedzącą. Tak, wiem, że ktoś już w komentarzach napisał, czemu ona zawsze siedzi, ale właśnie tak specjalnie zostawiałem do tego momentu. I widzimy Roba, który najwidoczniej również się obudził. Witaj, Robo. Mój 400-letni przyjacielu. Masz dobre serce, Eli. Zawsze myślisz o innych. To dla ciebie. To kawałek bursztynu. Zrobiłem go z żywicy drzew w moim lesie. Zajęło mi to całe 400 lat. Mam nadzieję, że ci się przyda. Dostaliśmy jeden zielony sen. Robo, jesteś taki słodki. Tak, jeżeli nie uda nam się ocalić Lary, mamy troszeczkę bardziej wzruszającą konwersację pomiędzy Eli a Robo, ale cały czas dostajemy zielony sen.